Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo wakacyjnie. Korzystam z okazji, że dotarła do mnie dzisiaj, właśnie dosłownie pół godziny temu, książeczka, druga część zaczytanek, zaczytanki Mniam do brzuszka. Ale nim pokażę tę książeczkę i pokażę, o co w kolejnej pomocy chodzi i jak ją można wykorzystać, przynajmniej dzisiaj tak ją tylko zaznaczę, to chciałam się odwołać do tego, co mówię wielokrotnie. W prostocie siła, w pewnej łatwości, w powtarzalności bardzo dużo jest takiej mocy, której bierze ze sobą dziecko i z niej korzysta. Im bardziej coś dla dziecka jest przewidywalne, przynajmniej przez pewien czas, im bardziej czy im szybciej załapie pewien rytm, pewne tempo, ale też pewien ten element zaskoczenia, czy pewien element zabawy, który pojawia się w czytaniu, tym łatwiej utrzymać jego uwagę. Wielokrotnie też mówię, że jestem zwolennikiem pewnego niedosytu. Nie lubię, czy bardzo trudno czyta mi się książeczki, albo czytam je zwykle po swojemu małym dzieciom, szczególnie tym z takimi trudnościami uwagowymi. Czytam je po swojemu, te wszystkie, które są takie bardzo długie. Bardzo długie dla dziecka to często są to takie książeczki, które mają 20 stron. To już niektórym dwulatkom jest bardzo trudno wysiedzieć. Dlatego też te książeczki, które pokazuję, proponuję, które piszę, które tworzę, one mają taką zasadę pewnej powtarzalności. Próbuję zawsze upchnąć w tej łatwości, mimo to, czy pojęcia mały, duży, jak było w zaczytankach Hop dokoła, plus nazwy zwierząt, plus gesty. Tak też w tych zaczytankach próbuję ukryć części ciała, które można sobie zrobić, ale też takie oswajanie jedzenia. Ja zwykle nie lubię tego pojęcia oswajanie jedzenia, bo oswajać to właściwie możemy dzikiego lwa albo oswajać możemy, no nie wiem, coś, co jest dzikie, niebezpieczne i no takie poza naszym zasięgiem. Jedzenie, nie wiem, czy oswajamy, czy można by znaleźć na to jakieś inne pojęcie, które w tej chwili nie przychodzi mi do głowy. Pokażę Wam fragment, zobaczcie, zerknijcie. Głodny robak z pustym brzuszkiem często drapał się za uszkiem. Myślał, to jabłko będzie pycha. Mniam? I pusta jest już micha. Głodna foka z wielkim okiem wciąż drapała się pod bokiem. I myślała, ta ryba będzie pycha. Mniam?
I pusta jest już micha. Głodna krowa z brudnym uchem wciąż drapała się pod brzuchem i myślała: ta trawa będzie pycha. Mniam! I pusta jest już micha. I tych postaci jest oczywiście więcej. Jest żaba, jest oczywiście szalona kura, która tutaj jest, widzicie, cudowna, najedzona. Jest najedzona gęś, bo zjadła, co miała zjeść, pies, słoń i słoń z wielkim brzuchem zamyka nam tę historię. Na koniec książeczki są oczywiście postacie, tak jak było w tamtej pierwszej części. Dlaczego to jest szybkie? Dlatego, tak jak powiedziałam, ja nie chcę, żeby dziecko mi się znudziło. Ja chcę, żeby czuło niedosyt, żeby ono jeszcze chciało, dopominało się tego czytania, żeby jego zachęcić takim dość szybkim tempem i prostym językiem i pewną rytmicznością, a nie chcę, żeby dziecko mi się znudziło. I teraz myślę, że to jest tak naprawdę klucz do sprawy. Ewa Przebinda, która pracuje w Moviku, która jest szefem, założycielem, współtwórcą Movika, obiecała, że będzie tworzyć symbole do zaczytanek, tak żeby dzieci, które mają taką przestrzeń czytania uczestniczącego, mogły też przy pomocy symboli komunikować, czytać razem z osobą prowadzącą. W tym miejscu chciałam również podziękować osobom, które przyczyniły się do powstania tej książeczki. Na pewno to jest cała moja rodzina, której ogromnie dziękuję, moim dzieciom, mojemu partnerowi, że towarzyszą mi w tych moich pomysłach i że mnie nieustannie wspierają i zachęcają do dalszego działania. Dziękuję Asi Lichtańskiej, która siedzi po prostu w mojej głowie i to, czego ja nie potrafię zrobić, a kompletnie nie potrafię namalować, nawet liścia, Asia Lichtańska robi to fantastycznie. No, przyznacie, że jej ilustracje są po prostu mistrzowskie, są zwyczajnie mistrzowskie, nie można tego inaczej ująć. Asia jest artystką i to widać. Dziękuję Reni Ulman-Bogusławskiej, która jest psychologiem, prowadzi Centrum Sensum Warszawa i jest współtwórcą Szkoły Karmienia od pestki do ogryzka.
Dziękuję również Agnieszce Leśniak-Stępień, która tak naprawdę dba o każdy mój przecinek, każdą kropkę i pilnuje, żeby wszystko było na swoim miejscu w tym zakresie. Agnieszko, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w tym, co robię, którzy mi dopingują, którzy piszą i których nie znam, ale piszą, sprawdza się to, rób dalej, to jest dobre, podoba nam się to, podoba się naszym dzieciom. Jest to dla nas bardzo ułatwiające pracę i też dające dużo, dużo radości. Pomaga nam budzić dziecko w dziecku i na tym mi najbardziej tak naprawdę zależy. Zachęcam Was, zapraszam do sklepu www.pareo.edu.pl. Można tę książeczkę kupić jeszcze dzisiaj w przedsprzedaży do północy. Potem już będzie w cenie regularnej. Jeśli macie dzieci, które rozpoczynają swoją przygodę z mówieniem, które mają trudności z książeczką, nie lubią książeczek, te, które są w deficytach uwagi, też zachęcam, bo tempo jest bardzo szybkie. Te, z którymi trzeba trochę przy temacie jedzenia sobie zasiąść, zachęcam Was. Zapraszam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia znów.